Siemano, ja jestem Kaczy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Kacze Rady, Świat Redukcji, czas start.
Nie ma szajsu dla mnie, to się pierdoli, ja dwusetki spalam jak tłuszcz.
Się pierdoli, ja dwusetki spalam jak tłuszcz.
Moje A M G ma ciemne szyby, żeby była jasność przez luz. Popatrz ten blok, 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 blok. Dla ciebie to szok, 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 szok. Cały świat to mój plac zabaw. Chodzi tylko blok, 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 blok.
Właśnie w, jestem po treningu na Just Gym w Warszawie i siłownia robi naprawdę fajne wrażenie. Jeśli jesteście z okolic Mokotowa, Sadyba, Stegny, yy, na Ursynowie to już jest fajne Kalipso Nowoursynowska, aczkolwiek na Mokotowie wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych siłowni. McFit Wołoska też jest niezły, ale wydaje mi się, że Just Gym. Jest tu taka mała aktulka, co się dzieje w świecie redukcji. Niedługo wleci materiał o redukcji, takie podsumowanie głębsze całej redukcji dziewięciu miesięcy, tej dwunastotygodniowej redukcji w redukcji, ale, ale ten materiał chce zmontować mój kolega i dam mu się wykazać. Raz on mówi, że ma pomysł na to, także ja mu się podporządkuję. Ja tylko wymyśliłem temat, ja będę gadał, a on zajmie się całym montażem, postprodukcją i tak dalej. Także za tydzień nie wiem, czy będzie materiał. Za, za około dwa tygodnie wleci właśnie materiał nagrany przez mojego kolegę. Wracając, zrobiłem trening pull, ponieważ wczoraj zrobiłem push na McFicie, będą może, będzie może coś z push zaraz. Powoli coś tam wróciłem do przynajmniej do regularnego trenowania. Trenuję minimum te trzy razy w tygodniu, nie obijam się, nie chodzę raz w tygodniu, później cztery, tylko chodzę te trzy razy w tygodniu.
Nie chcę o sukach nic słyszeć. Jestem na jej punkcie serio pojebany. Bawmy się jak dzieci, znowu moje plecy podrapane jak kamienice Hawany. Ciągle głodny wrażeń. Możemy zajadać się nimi razem. Spytała mnie, co następne mam w planie. Już nic poza wymyślaniem nowych marzeń. Jej mogę już tylko cię kochać. Nic nie robić, tylko kochać cię w każdym kraju świata. Niepotrzebna mapa i tak wszędzie czuję się jak lokales. Czarna moka, jazz, siłownia to seks. Twoje cudne ciało leczy mi kompleks. Chciałbym być brzydki i biedny przez dobę, a potem poderwać cię znowu i cześć.
Żeby była przy mnie, bym zawsze czuł smak jej ust. Co do planu samego. Sporo mam teraz dwójek pośladków, czyli martwe ciągi rumuńskie, hip thrusty, uginanie na dwugłowy.
Bo odnawia mi się jakiś problem w prawym kolanie, już miałem kiedyś z nim problem. Musiałem wyeliminować przysiady, tam obchodziłem się z Bułgarami, właśnie wzmacniałem dwójki i pośladki. Słaba tylna taśma, przez co mięsień czworogłowy się spina, kolano jest w kiepskiej pozycji, no i później strzela, boli, strzyka. Silny pośladek, rozciągnięty dwugłowy, to jest stabilne kolano, brak bólów mięśniowych. Później przeszedłem na mięśnie pleców, zrobiłem trochę podciągania, wiosłowania, ćwiczenie na hammerze. Fajne w ogóle są maszyny na tym Just Gymie. Jeśli będę tam śmigał dalej, a chyba będę, to popróbujemy, pokażę Wam jakieś fajne, freakowe ćwiczenia, które się przydadzą. Tutaj ściąganie pionowe, cały czas katuję moje łopatki, o których ostatnio wspominałem. No i tak by mniej więcej to wyglądało. Poza tym zrobiłem odwrotne rozpiętki, uginanie na dwugłowy leżąc, brzuszek, ale o tym to tam, tam, tam potem. Zobaczymy się jutro w ważeniu oraz mierzeniu, także do zobaczyska jutro.
One, two, three, four.
Let's go now.